Cześć, jestem Magda i sama sobie napisałam ten opis, który przeczytał Maciek. Zaprosiłam dzisiaj swoich znajomych, na szczęście nikt nie przyszedł, bo mam do was pytanie. Znacie tych panów? Nikt? To i to to Polacy. To są seryjni mordercy. I to jest moja pasja, seryjni mordercy. To jest Kuba Rozpruwacz, nigdy nie złapany. Od niego zaczęła się sława seryjnych morderców na świecie. Nie to, że przedtem ich nie było, bo na pewno znacie mitologię grecką, fantastyczna, nie dla dzieci. Znacie na pewno historię, poczet cesarzy rzymskich, też nie dla dzieci. Ale od Kuby się zaczęło, bo wtedy już były gazety i zaczęło się to napędzać, że tak powiem, i powstała sława. O, ten pan jest bardzo ciekawy, bo wybudował dom. Wybudował dom pełen pułapek, zapadni, pokojów, no i mordował. No a wracając do tematu przewodniego. Mordercy, nie zabójcy. Mordercy, bo morderstwo popełniamy zaplanowane. Zabójstwo jest w afekcie, na przykład zazdrość, miłość, pieniądze. Najczęstsze powody. Dlaczego mordują seryjni? Nikt nie wie. <laughs> Nikt nie wie, ale tak naprawdę... O, ten pan w ogóle, przerwę tutaj, był z Ukrainy. Przez pewien czas nie można go było złapać, bo ZSRR jeszcze wtedy nie chciał się przyznać do tego, że może być u nich seryjny. A ten pan tutaj, wkleiłam go, nazywa się Gacy, tak na nazwisko. Wkleiłam go, bo boję się klaunów. <laughs> A on przebierał się za klauna, żeby łatwiej mu było zwiać z miejsca na przykład zabójstwa. Nie, w ogóle nikt. Dalej, a propos sławy. Ten pan nazywa się Gein, Edward Gein. Na jego podstawie powstały aż 3 filmy. Psychoza, teksańska masakra piłą mechaniczną i tu prawie we własnej osobie zagrał w Milczeniu owiec Buffalo Billa, tak chyba się to mówi. A ten pan to rekordowiec naszych czasów, że tak powiem, bo wcześniej królowie trochę bardziej się też bawili. Ale ten pan zamordował, sam mówi, 300 osób, udowodniono mu 150 i też anegdota, może niezbyt śmieszne to, co opowiadam, ale to jest anegdota, ponieważ zamordował o wiele mniej osób, ale uratował go biały misjonarz, ksiądz. Nie pozwolił go zabić. No i on później sobie zrobił taką podróż po Ekwadorze i innych miejscach, właśnie mordując. <clears throat> Dlaczego mordercy? Tutaj ten pan na przykład słyszał głosy. Pies sąsiadów kazał mu zabijać ludzi.
Ale zaczęło się raczej od jego dzieciństwa i od tego, że strasznie się wszyscy z niego nabijali, że jest brzydki i miał bardzo dużą niechęć do kobiet i mordował kobiety. A ten tutaj uśmiechnięty pan w środku, umieściłam go tutaj, bo jest ewenementem. Nie spotkałam drugiego takiego, który... <laughs> Paweł, proszę tam cicho. No tamten pan ewenement, dobra, powiem, bo nie ma dzieci, sprzedawał, lubił mordować, nie wiedział, co robić z ofiarami, więc przerabiał je na pyszne paszteciki, które w Niemczech cieszyły się bardzo dużą sławą i stały kolejki po nie. Dobrze, <laughs> wracając jeszcze do tematu dlaczego. Oprócz tego, że są problemy w dzieciństwie i psychozy, to niestety najczęstszym problemem tych ludzi jest jednak zaburzenia seksualne. I tutaj mamy najwięcej seryjnych morderców z zaburzeniami seksualnymi i dlatego zabijającymi. <clears throat> Mamy też pary. Wyglądają na zakochanych, miłych, prawda, ludzi? <laughs> Najczęściej mężczyzna tutaj dowodzi w duecie, kobieta pomaga. A propos kobiet, oczywiście są, żeby nie było, że jestem jakaś seksistowska czy coś. Są, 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 ale są nudne. Kobiety najczęściej trują. Ta miła starsza pani tutaj, babcia, mordowała starszych ludzi dla pieniędzy, którymi się opiekowała. Ta w środku dzieci, no i tamtą panią na pewno znacie z filmu Monster. A ta jest Polak, Knychała. I teraz takie pytanie. Gdzie w Polsce mamy najwięcej seryjnych morderców? Dokładnie tak. Dlaczego na Śląsku? Nie, po prostu dużo ludzi. Dlatego mamy też tak dużo w USA. Kiedy mamy wielkie okręgi, mamy też więcej seryjnych. A tutaj jest nasz lubelski. Tak, mieliśmy na Lubelszczyźnie jednego seryjnego mordercę. A tutaj wkleiłam takie piękne zdjęcie serialu. Polecam. I dlaczego je wkleiłam? Bo chciałam też powiedzieć, że w USA została w latach 70. stworzona specjalna jednostka FBI, BAU, do tworzenia profili seryjnych morderców. A tutaj wypisałam morderców, którzy nigdy nie zostali ujęci. Nikt nie wie, co się z nimi stało.
I tak tylko chciałam powiedzieć, że w tym momencie w Stanach niezłapanych lub nawet jeszcze nie ogarniętych z tego, że mogą być, jest 150. W Polsce w 2013 roku nie stwierdzono żadnego. Ale chciałam powiedzieć, że rocznie ginie w Polsce 200-300 tysięcy osób i ciała nie są znajdowane. Tak? No, część wiadomo ucieka z domu i tak dalej. I